Smuteczek. Polska jest nieutuliana w żalu po wynikach Eurowizji. Utuliana, wymyśliłem, nie? Kurczę. Nasz zespół Tulia odpadł w półfinale i sporo ludzi nawet z zagranicy protestowało, protestuje przeciwko wynikom głosowania i ocenom jury. I niesłusznie, niesłusznie, bo błąd popełniliśmy my, Polacy, wysyłając Tulię na Eurowizję. Omyłkę popełnili ci, którzy wybrali na konkurs piosenkę. No nie o to chodzi, piosenki w Eurowizji to są nieistotne, one tam nie chodzą. Co gorsza, wybrano wykonawcę, który nie reprezentował grupy dyskryminowanej. Tak, tylko cztery piękne dziewczyny umiejące śpiewać, jak twierdzą znawcy, jedyne, które nie fałszowały. I co najgorsze, słuchajcie, żadna nie miała brody. No to z czym do ludzi? To już jest bezmyślność, ekstrawagancja i lekceważenie sobie zasad konkursu Eurowizji. No, słuchajcie, na drugi rok trzeba postawić na oryginalność, na inność, pójść mocno w wyborze osoby. Celowo nie używam słowa wykonawca, bo wydelegowana osoba na Eurowizję niekoniecznie musi umieć śpiewać. Ba, nawet dobrze jak nie umie, bo się to jest właśnie dodatkowy plus dodatni. Eurowizja nie dyskryminuje osób fałszujących, wprost przeciwnie, nagradza odwagę. Nie umiem, ale występuję. Ważne, by był to ktoś, kto zaskoczy, kto wyróżni się znacząco od reszty. I ja bym tu postawił, słuchajcie, idę na całość, na mężczyznę bez brody, słuchajcie, gładziutko ogolonego. Ale to nie koniec. Koniecznie białego i, kurde, nie wiem, czy nie za mocno napieram, heteroseksualnego.
Ja.
Powiedziałem to. Jezu. Ubranego gustownie i elegancko. No taki europejski samiec, nie? I już samo wyjście takiego mężczyzny na scenę Eurowizji wywołała wśród widzów i jury efekt niedowierzania wow. A o to nam przecież chodzi, nie?